Trzy dywizje powietrzno-desantowe. trzydzieści pięć tysięcy żołnierzy w samolotach i szybowcach wyląduje w Holandii, sto trzy kilometry za linią wroga. Cel jest jeden. Położymy kres mrocznej tyranii, która terroryzowała Europę przez cztery lata.
Ze zijn op zoek naar degene die het gedaan heeft.
Szukają sprawcy.
Papa kent hen op net.
Tata ma znajomości.
Papa werkt voor de Duitsers.
Tata pracuje dla Niemców.
Kann Terroristen aus dem Widerstand
Muszę ukarać terrorystów z ruchu oporu.
Sie werden nach
Przenoszę pana do Holandii.
We can't stand.
Nie możemy siedzieć w jednym miejscu.
Lassen Sie mich jetzt.
Teraz ja panu pomogę.
Im spelletje met je.
On się tobą bawi.
Was hat sie gesagt?
Co powiedziała?
Ze hebben je broer aan het praten gekregen.
Zmusili twojego brata do mówienia.
We zijn allemaal in gevaar.
Teraz grozi nam niebezpieczeństwo.
We're not giving ourselves up.
Jeśli się poddamy, będzie po nas. Łatwo panu mówić. I tak pan umrze.
Maybe.
Możliwe. Ale nie dziś.
Success.
Sukces tej operacji jest w waszych rękach. Od was zależą losy Europy. Powodzenia.